Za porośniętymi bluszczem murami Windsoru kryje się dom, w którym elegancja szepcze, a nie krzyczy. Świat antycznych gobelinów, polerowanego dębu i porannej herbaty serwowanej pod wiekowymi żyrandolami. To nie tylko królewskość, to ucieleśnienie wyrafinowania. Dziś wkraczamy do prywatnego świata Katarzyny, księżnej Walii. Od jej ponadczasowych rezydencji po cichy luksus, który definiuje jej współczesne królewskie życie. Historia Katarzyny Elżbiety Middleton zaczyna się daleko od pałaców i protokołu. Urodzona 9 stycznia 1982 roku w Reading w Anglii, Kate dorastała w świecie zwyczajnych rytuałów i niezwykłych ambicji. Jej rodzice, Carol i Michael Middleton, zbudowali rodzinę opartą na cieple, pracowitości i cichych aspiracjach. Przedsiębiorczy duch. Karol dał początek firmie produkującej akcesoria imprezowe, która przekształciła kreatywność kuchennych stołów w wielomilionowe imperium. To właśnie w tym kwitnącym domu, który sam stworzył, Kate przyswoiła sobie pierwszą lekcję nowoczesnej rodziny królewskiej. Elegancja zaczyna się od wysiłku. Gdy miała zaledwie 2 lata, losy Kate niespodziewanie zawróciły i pojechały do Amman w Jordanii, gdzie praca jej ojca w British Airways otworzyła rodzinie oczy na świat poza Anglią. Middletonowie wrócili do domu 2 lata później, a Kate została zapisana do szkoły St. Andrews w Berkshire, miejsca, które później symbolicznie odbiło się echem w jej losie. Nauczyciele opisywali ją tam jako zdyscyplinowaną, lecz jednocześnie cichą i ambitną dziewczynę, która przewodziła nie siłą głosu, a obecnością. Jej wczesne lata w Downe House, a później w Marlborough College, udoskonaliły tę cichą pewność siebie, a jej miłość do sportu, sztuki i fotografii zaczęła zwiastować zrównoważone życie, które pewnego dnia miała prowadzić pod publiczną obserwacją. Ale los czekał na północy. W 2001 roku Kate wkroczyła do historycznych murów Uniwersytetu St. Andrews w Szkocji, nieświadomie zmierzając ku swojej przyszłości, zarówno jako naukowczyni, jak i kobieta, która miała odmienić historię brytyjskiej rodziny królewskiej. Tam, pośród piaskowcowych dziedzińców i mglistych poranków, poznała młodego mężczyznę o imieniu William Windsor. Ich przyjaźń wyrosła ze wspólnych wykładów i śmiechu, przeradzając się w więź opartą na zrozumieniu. W chwili, gdy pojawiła się na charytatywnym wybiegu w prześwitującej sukience, książę dostrzegł w niej nie tylko przyjaciółkę, ale coś o wiele więcej. Prasa później okrzyknęła ją dziewczyną, która skradła serce księcia. Ale tym, co naprawdę ją definiowało, nie był romantyzm. Była nią odporność psychiczna. Życie w centrum uwagi niosło ze sobą blaski i cienie. Po studiach, pracując dla marki modowej Jigsaw, a później w rodzinnej firmie Party Pieces, Kate stała się najczęściej fotografowaną cywilną Brytyjką.
Każdy jej krok, od londyńskiej ulicy po rodzinny ślub, stawał się tematem tabloidów. Mimo to zachowała spokój. Nawet gdy para na krótko się rozstała w 2007 roku, poruszała się z niezachwianą gracją, przekuwając złamane serce w ciche opanowanie. Ten okres, choć bolesny, wykuł stal pod jej spokojem, test, który przygotował ją do życia w murach pałacu. Kiedy książę William i Kate spotkali się ponownie, świat obserwował to z nową fascynacją. Ich zaręczyny w 2010 roku, przypieczętowane szafirowym pierścionkiem księżnej Diany, stały się nie tylko królewskim ogłoszeniem, ale odrodzeniem współczesnej baśni. Ślub w opactwie westminsterskim. 29 kwietnia 2011 roku był widowiskiem na skalę światową. Miliony widzów, wieki tradycji i osoba z ludu, która właśnie została Katarzyną, księżną Cambridge. Jednak za tym przepychem jej prawdziwa podróż dopiero się zaczynała. Nie ku sławie, lecz ku celowi. W ciągu następnej dekady Kate przeobraziła się z królewskiej panny młodej w królewskiego architekta. Nie spieszyła się, by przyćmić kogokolwiek. Zamiast tego cierpliwie budowała swój wpływ poprzez programy rozwoju wczesnodziecięcego, orędownictwo na rzecz zdrowia psychicznego i patronaty, które obejmowały zarówno rodziny, jak i pracowników pierwszej linii. Jej kampanie, takie jak inicjatywa Heads Together, odzwierciedlały nie tyle elegancką formalność, co autentyczną empatię. Każde zdjęcie, na którym klęczała obok dzieci, uważnie słuchała rodziców lub pocieszała personel szpitala, niosło jedno przesłanie. Życzliwość to siła. Dzięki trzem królewskim narodzinom księcia Jerzego w 2013 roku, księżniczki Charlotte w 2015 roku i księcia Louis'ego w 2018 roku, życie Kate stało się równowagą między macierzyństwem a monarchią. Opanowała to z cichą dyscypliną, przekształcając wizerunek pałacu Buckingham z odległej instytucji w bliską rodzinę. Jej garderoba, elegancka, a zarazem dostępna, odmieniła globalne rynki mody. Jej zachowanie, niegdyś nieśmiałe, ewoluowało w władczą grację podczas wystąpień publicznych. Dziś, od cichych korytarzy szkolnych Berkshire po majestatyczny Buckingham, życie Catherine to studium równowagi. Wdzięk pod spojrzeniem, opanowanie pod presją. Jednak poza ceremoniami i światłami reflektorów, jej najprawdziwsze sanktuarium nie leży w pałacowych korytarzach, lecz w spokojnej okolicy, która teraz nazywa domem. Ukryta za starożytnymi kamiennymi murami i falującymi łąkami, jej posiadłość odzwierciedla tę samą harmonię, która ją definiuje. Elegancka, stonowana i naznaczona historią. Wiejska posiadłość. Elegancki azyl księżnej w sercu Anglii. Za cichymi uliczkami New Forest, za porośniętymi bluszczem bramami i krętym, żwirowym podjazdem, leży wiejska posiadłość Kate Middleton. Rezydencja w stylu georgiańskim o powierzchni 3600 m2, otoczona 6,5 hektara rzeźbionego parku.
To nie tylko dom, ale żywy portret współczesnej rodziny królewskiej, eleganckiej, stonowanej i przepełnionej rodzinnym ciepłem. Bramy otwierają się na ścieżkę obramowaną wiekowymi dębami i wypielęgnowanymi żywopłotami. W powietrzu unosi się delikatny zapach lawendy z rabat ogrodowych, a rytm ptasiego śpiewu zastępuje hałas Londynu. Sercem posiadłości jest rezydencja z jasnego kamienia, której okna skrzydłowe i linie dachu z Kornwalii lśnią w porannym słońcu. Każdy kąt wydaje się filmowy, niczym wiejski sen ożywiony dziedzictwem i sercem. Przechodząc przez drzwi wejściowe, wchodzisz do okazałego holu wejściowego. Czarno-biała, kafelkowa podłoga ciągnie się pod spiralnymi, drewnianymi schodami, które wiodą na wyższe piętra. Sufit jest wysoki, zwieńczony ozdobnymi sztukateriami, a przez wysokie okna wpada delikatne światło. Na jednej ze ścian wisi oprawiony portret rodzinny, dyskretnie przypominając, że pod królewską formalnością kryje się dom pełen miłości i śmiechu. Po lewej stronie znajduje się salon z widokiem na zachód. Popołudniowe słońce wpadające przez okna skrzydłowe maluje pokój ciepłymi, bursztynowymi odcieniami. Wbudowane w ścianę półki mieszczą tomy literatury i albumy fotograficzne, a także kilka pamiątek z charytatywnych podróży księżnej. W kącie delikatnie pali się kominek, a naprzeciwko stoi szara, aksamitna sofa. To miejsce, gdzie rodzina spotyka się na herbatę po długim spacerze po ogrodzie. Nastrój jest klasyczny i spokojny. Każdy detal jest stonowany, a jednocześnie głęboko przemyślany. Na prawo od holu znajduje się formalna jadalnia. Tutaj orzechowy stół rozciąga się pod kryształowym żyrandolem, otoczony krzesłami obitymi delikatną kremową tapicerką. Ściany pomalowano na jasnozielony kolor, obramowano ozdobnymi sztukateriami, a na samym końcu znajduje się zabytkowy kominek. To tutaj odbywają się urodziny i ciche rodzinne kolacje, gdzie śmiech rozbrzmiewa w blasku świec, a zapach pieczeni i rozmarynu wypełnia pomieszczenie. Za jadalnią, w wewnętrznym holu, znajduje się kuchnia. Przestronna, ciepła i pełna naturalnego światła. Białe szafki, ciemne granitowe blaty i solidne podłogi z twardego drewna tworzą ponadczasowy wygląd. W jej centrum stoi duża wyspa kuchenna, przy której księżna często piecze z dziećmi, a ich śmiech rozchodzi się do sąsiedniego kącika śniadaniowego. Drzwi francuskie prowadzą bezpośrednio na patio, gdzie posiłki są czasem spożywane na świeżym powietrzu, pod pnącą wisterią. Tuż za nią pokój dzienny pomalowany na delikatne pastele chłonie pierwsze promienie słońca. To Sanctuarium Kate, przestrzeń do kawy, refleksji i planowania. Obok znajduje się przytulny salon z kolejnym kominkiem, miękkim dywanem i neutralnymi meblami, które zachęcają do rozmowy. Szklane drzwi prowadzą stąd do oranżerii. To skąpana w słońcu oranżeria z białymi oknami i widokiem na zachodnie ogrody. Podobno to właśnie tutaj księżna spędza wiosenne popołudnia, czytając lub obserwując bawiące się na trawniku dzieci. Na górze pierwsze piętro rozkłada się na kilka skrzydeł.
Trzy sypialnie dwuosobowe z łazienkami znajdują się na niższym poziomie, a dwa przestronne apartamenty znajdują się wyżej. Apartament główny emanuje spokojem. Ściany w kolorze kości słoniowej, delikatne zielone zasłony i aksamitny zagłówek w głębokim turkusowym kolorze. Garderoba łączy się z wyłożoną marmurowymi płytkami łazienką, z wolno stojącą wanną i mosiężną armaturą, która lśni pod belkami świetlików. Każdy pokój gościnny opowiada swoją własną, cichą historię. Jeden z nich przekształcono w czytelniczy zakątek wypełniony książkami. Z drugiego roztacza się widok na ogród różany, gdzie letnie poranki rozpoczynają się śpiewem ptaków. Na parterze dyskretne drzwi prowadzą do strefy rozrywki. Prywatne kino z granatowymi skórzanymi fotelami, dźwiękiem przestrzennym i przyciemnianym oświetleniem sprawia, że każdy rodzinny wieczór filmowy staje się prawdziwym wydarzeniem. Za salą projekcyjną szklane drzwi otwierają się na spokojny, kryty basen. Turkusowa woda mieni się pod szklanym sufitem, otoczonym kamiennymi kolumnami i leżakami. To tutaj nabiera kształtów spokój. To tutaj Kate znajduje chwilę wytchnienia z dala od obowiązków i blasku reflektorów. O zmierzchu posiadłość lśni złotem, światło sączy się przez okna, ogrody tętnią cichym życiem, a odgłosy śmiechu przepływają przez drzewa. Każda przestrzeń, od wyłożonego kafelkami wejścia po oratorium, odzwierciedla to, kim stała się Kate Middleton. Zrównoważoną, a zarazem autentyczną, wyrafinowaną, a zarazem prawdziwą. To nie jest po prostu królewska rezydencja. To dom zbudowany na wdzięku, celowości i prostym pięknie rodziny. Obok spokojnego domu znajduje się garaż, starannie ustawiona kolekcja luksusowych samochodów, z których każdy odzwierciedla cząstkę osobowości księżniczki. Dołącz do nas i poznaj jej kolekcję samochodów. Kolekcja samochodów. Audi A3 było jednym z pierwszych wyborów Kate. Symbol niezależności w czasach poprzedzających wstąpienie na tron. Kompaktowy, a zarazem elegancki, towarzyszył jej na ulicach Londynu, gdy była jeszcze po prostu Kate. Łączył pracę na imprezach z życiem prywatnym w Chelsea. Jego smukła sylwetka i chromowany grill lśniły w świetle miejskich świateł, oddając zarówno prostotę, jak i cichą ambicję. Wyceniany dziś na około $35, pozostaje pamiątką jej ugruntowanych początków. Wyrafinowany, skromny i dyskretnie pewny siebie. Czarne Audi A4 Avant pojawiło się później, symbolizując jej pełne gracji przejście do życia królewskiego. William często siedział obok niej, gdy przemykali się przez angielską wieś. Silnik 2 TFSI miarowo buczał pod maską. Napęd na 4 koła quattro zapewniał stabilność na zamglonych wiejskich drogach. Wnętrze z wysokiej jakości skóry i dębowych intarsji sprawiało, że każda jazda stawała się oazą spokoju.
Warty około 50 dolarów, stał się dyskretnym rydwanem rodziny, który przemieszczał się między pałacem Kensington a Windsorem. Potem pojawił się Jaguar XJL, długa, dominująca sylwetka brytyjskiego prestiżu. Pomalowany na głęboką czerń, łączy królewską tradycję z nowoczesną inżynierią. Kate często widuje się w nim podczas oficjalnych uroczystości. Miękkie linie samochodu lśnią w blasku pałacowych świateł. Za każdym razem, gdy sunie przez historyczne aleje Londynu, sprawia wrażenie mniej samochodu, a bardziej królewskiej procesji. Wyważony, pełen gracji i niespieszny. Wartość Jaguara, szacowana na około 90 dolarów, to symbol luksusu, dostojeństwa i ponadczasowego stylu. Każdy samochód reprezentuje rozdział w jej życiu. Od skromnych początków po obecny status królewski, wszystkie odzwierciedlają elegancję, opanowanie i równowagę współczesnej księżniczki. Przyjrzyjmy się teraz bliżej bogactwu i wystawnemu stylowi życia, które ukształtowały wizerunek księżniczki, łączącej w sobie tradycję i współczesny styl. Dochód i majątek netto wynoszą 50 milionów dolarów. To właśnie imperium, na którym Katarzyna, księżna Walii, stoi dziś w ciszy. W przeciwieństwie do typowej fortuny celebrytów, zrodzonej z kontraktów reklamowych i kontraktów ze studiami, jej fortunę zbudowało dziedzictwo, poczucie obowiązku i wyjątkowa sytuacja finansowa samej rodziny królewskiej. Jej droga do bogactwa rozpoczęła się na długo przed przekroczeniem progu pałacu Buckingham. W latach 90. Jej matka, Carol Middleton, przekształciła prosty pomysł, dekoracje imprezowe sprzedawane z rodzinnej kuchni, w gadżety imprezowe, tworząc imperium wysyłkowe warte dziesiątki milionów dolarów w szczytowym okresie. To właśnie ta firma sfinansowała edukację Catherine na światowym poziomie, od Marlborough College po Uniwersytet St. Andrews, gdzie przeznaczenie zetknęło ją z księciem Williamem. Choć pewnego dnia została księżniczką, jej początki finansowe opierały się na determinacji, dyscyplinie i cichym sukcesie rodziny, która sama dorobiła się majątku. Zanim Catherine weszła do rodziny królewskiej, zarabiała na życie, pracując w branży modowej i handlu detalicznym. Zajmowała stanowiska w działach zakupów i marketingu marki Jigsaw, a także pracowała jako dyrektor kreatywna przy tworzeniu kolekcji imprezowych, pomagając w projektowaniu linii produktów i dbając o wizerunek marki. Te początkowe pensje były skromne. Wahały się od 40 do 50 dolarów rocznie, ale dawały jej niezależność finansową i poczucie tożsamości zawodowej, które później ukształtowało jej zdyscyplinowane podejście do obowiązków królewskich. Małżeństwo z księciem Williamem w 2011 roku odmieniło jej sytuację finansową. Jako księżna Cambridge, a później księżna Walii, Katarzyna pokrywała wydatki osobiste, oficjalne stroje, personel i podróże z dotacji suwerennej i od księcia Kornwalii.
Majątek, z którego finansowana jest działalność publiczna księcia i księżnej Walii. Księżna, wyceniana na ponad miliard dolarów, generuje ponad 30 milionów dolarów rocznie, z których para czerpie oficjalne dochody. Nie jest to pensja w konwencjonalnym rozumieniu tego słowa, lecz królewskie źródło dochodów, które pozwala na utrzymanie ich zaangażowania publicznego, działalności filantropijnej i działalności domowej w wielu rezydencjach. Oprócz majątku instytucjonalnego, Catherine korzysta również z prywatnych aktywów poprzez Middleton Family Trust oraz spadku zarządzanego przez księcia Williama, szacowanego na około 10 milionów dolarów od jego zmarłej matki, księżnej Diany. Wspólny majątek stanowi fundament cichego, wystawnego stylu życia. Od wiejskiej posiadłości w Norfolk po apartament w pałacu Kensington w Windsorze, każda nieruchomość, choć wyceniana na wiele milionów, odzwierciedla nie tyle przepych, co dziedzictwo. Sztuka, architektura i dziedzictwo kulturowe zachowane dzięki nowoczesnej opiece. W przeciwieństwie do współczesnych influencerów, ktoś czerpiący zyski z każdego pojawienia się. Wartość Catherine tkwi w wpływie, a nie w poparciu. Jej modowe wybory wywołują miliardowe wzrosty sprzedaży detalicznej, zjawisko nazwane efektem Kate. Jednak nigdy nie przyjmuje zapłaty za tę chwilę. Dowód na to, że jej bogactwo nie jest transakcyjne, lecz symboliczne. To rodzaj fortuny mierzonej nie tylko pieniędzmi, ale także wdziękiem, powinnością i niewypowiedzianą mocą konsekwencji. Na każdym etapie swojej drogi relacja Catherine z pieniędzmi odzwierciedlała jej wartości. Cel ważniejszy od przywilejów, obowiązek ważniejszy od pobłażliwości. Jej bogactwo nie jest celem samym w sobie, lecz platformą zbudowaną, by podtrzymywać cichą godność królewskiego życia i wspierać sprawy, które wspiera. I to właśnie w tych sprawach, od zdrowia psychicznego dzieci po wczesny rozwój dziecka, ujawnia się prawdziwa miara jej fortuny. Nie w tym, co posiada, ale w tym, co oddaje. Filantropia. Historia filantropii Katarzyny, księżnej Walii, rozpoczęła się od wzruszającego momentu podczas jej królewskiego ślubu w 2011 roku. Podczas gdy miliony ludzi na całym świecie przesyłały jej prezenty, Katarzyna i książę William wybrali inną drogę. Zamiast tego poprosili wszystkich o przekazanie darowizn na cele charytatywne. W ciągu kilku tygodni zebrano ponad 1 000 000 funtów dla 26 organizacji w Wielkiej Brytanii i krajach rozwijających się. Od programów opieki społecznej dla dzieci po pomoc w przypadku katastrof. Od tego momentu humanitarna podróż Catherine nabrała kształtu, a jej misją stało się dawanie nadziei i głosu tym, którzy często pozostają niesłyszalni. Jedną z jej najpotężniejszych kampanii jest Heads Together. Została ona uruchomiona w 2016 roku z udziałem księcia Williama i księcia Harry'ego, aby przełamać stereotypy dotyczące zdrowia psychicznego. Inicjatywa zapoczątkowała ogólnokrajowy ruch, generując ponad 500 bezpłatnych czatów wsparcia w pierwszym roku i pomagając tysiącom osób znaleźć pocieszenie i wsparcie, gdy najbardziej tego potrzebowały. Jej uwaga została następnie pogłębiona o długoterminową wizję.
Royal Foundation Center for Early Childhood, założoną w 2021 roku. Catherine wierzy, że każda ludzka historia zaczyna się we wczesnych latach życia, kiedy dusza jest najbardziej niewinna i podatna na wpływy. W ramach swojej kampanii Shaping Us, rozpoczętej w 2023 roku, nawiązała współpracę z dużymi korporacjami, takimi jak Unilever i IKEA, zachęcając je do inwestowania w dobro dzieci. Kampania zainspirowała setki firm do przyjęcia polityki prorodzinnej i stworzyła tysiące możliwości dla dzieci, aby dorastały w bardziej stabilnym i opiekuńczym środowisku. Poza edukacją, Catherine przekształciła królewskie wydarzenia w platformę zmian. Podczas charytatywnego meczu polo w Kalifornii w 2012 roku ona i książę William zebrali ponad 1 000 000 funtów w ciągu kilku godzin. Środki te zostały przeznaczone bezpośrednio na stypendia sportowe dla młodzieży z ubogich rodzin. Do tej pory Królewska Fundacja Księcia i Księżnej Walii zainwestowała ponad 11,9 miliona funtów w projekty społeczne, dane z 2024 roku. Od zdrowia psychicznego po edukację wczesnoszkolną, od wsparcia dla weteranów po zdrowie publiczne. Każda inicjatywa nosi znamiona Catherine. Ciche współczucie, głęboki cel i niezachwiana wiara, że dobroć pomnożona może zmienić świat. Poza obowiązkami królewskimi i życiem publicznym, serce Catherine prawdziwie należy do spokojnego rytmu życia domowego, gdzie powraca do roli, która ceni najbardziej żony, matki i cichej ostoi rodziny życia osobistego. Dziś Katarzyna, księżna Walii, żyje życiem, które łączy królewską odpowiedzialność z intymnym, głęboko rodzinnym rytmem. W spokojnej posiadłości Adelaide Cottage w sercu Windsoru dzień często zaczyna się o wschodzie słońca od energicznego odwożenia dzieci do szkoły. Książę George, księżniczka Charlotte i książę Louise uczęszczają do pobliskiej szkoły, a Katarzyna woli ich osobiście dowozić, kiedy tylko pozwala jej na to harmonogram. Gdy dzieci mają wolne, skupia się na pracy. Większość jej obecnych projektów jest związana z Centrum Wczesnego Dzieciństwa Fundacji Królewskiej, a Catherine spędza późne poranki na wirtualnych spotkaniach z ekspertami do rozwoju dziecka lub przeglądając aktualności z kampanii Shaping Us. Podobno lubi pracować w skromnym domowym biurze z widokiem na ogrody Windsoru, gdzie rodzinne zdjęcia i prace plastyczne dzieci sąsiadują z uporządkowanymi folderami informacyjnymi. Popołudnia to czas, kiedy znajduje czas dla siebie. Catherine nadal pasjonuje się naturą, biegając, jeżdżąc na rowerze po Windsor Great Park lub grając w tenisa w Hurlingham Club z bliskimi przyjaciółmi. Niedawno odnowiła zainteresowanie fotografią i ogrodnictwem, często spędzając godziny na uwiecznianiu zmieniającego się światła na rabatach róż w domkach. Znajomi mówią, że jej spokój i cierpliwość przed lustrem aparatu to cechy, które wnosi do życia publicznego.
Weekendy pozostają święte dla rodziny. Gotują razem w ogrodzie, wybierają się na długie spacery z cocker spanielką Orlą i cieszą się wieczorami filmowymi przy kominku. William zajmuje się grillem, a Catherine piecze swój firmowy cytrynowy biszkopt, ulubione ciasto rodziny. Choć jej grono przyjaciół jest niewielkie, jest lojalne. Pozostaje w bliskich stosunkach ze szkolną koleżanką Amelią Jardine Patterson i stylistką Nataszą Archer. Obie od ponad dekady są częścią jej prywatnego świata. Jej siostra, Pippa Matthews, często odwiedza ją z dziećmi, a obie siostry znane są z planowania rodzinnych spotkań, które pozwalają uniknąć królewskiej formalności. Podróże w dzisiejszych czasach są przeważnie celowe, związane z jej królewskimi obowiązkami. Jednak Catherine do perfekcji opanowała przekształcanie oficjalnych wizyt w rodzinne przygody. Podczas rodzinnej podróży do Szkocji w 2023 roku została zauważona na pieszej wędrówce w pobliżu Balmoral z dziećmi, co stanowiło cichy kontrast dla późniejszych publicznych ceremonii. Dni Catherine płyną spokojnie i harmonijnie. Rodzinne poranki, celowe popołudnia i spokojne wieczory ukazują kobietę ugruntowaną, życzliwą i oddaną cichym radościom domu. W świecie, który nieustannie ją obserwuje. Sekretem Katarzyny jest równowaga między obowiązkiem a macierzyństwem, elegancją a autentycznością, wdziękiem w życiu publicznym a prywatnym spokojem. To właśnie ta harmonia definiuje współczesną księżną Walii. Jeśli spodobało Ci się zanurzenie w świecie Katarzyny, polub ten film, zasubskrybuj, aby otrzymywać więcej królewskich historii i daj nam znać w komentarzach, który moment jej życia w Windsorze zrobił na tobie największe wrażenie.